Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić sobie darmowy itemek, ponieważ Roblox dodał nowy darmowy itemek do Avatar Shopu i każdy z nas może sobie go odebrać. I jest tam, moi drodzy, tutaj ten darmowy itemek Delicious Día de los Reyes Hat. Mam nadzieję, moi drodzy, że teraz tutaj dobrze mówiłem nazwę tego itemka, jeśli źle, to przepraszam. I tak ten itemek, moi drodzy, wygląda. Jest to naprawdę bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Fajnie to, moi drodzy, wygląda, także ja sobie go w tym momencie, moi drodzy, odbiorę, tutaj ten itemek. No i każdy z nas może sobie go odebrać. I pamiętajcie, moi drodzy, żeby odebrać sobie go jak najszybciej, dlatego że ten itemek jest dostępny tylko i wyłącznie przez pewien czas. I, moi drodzy, jest on tylko dostępny do dziewiątego stycznia, także po tym, moi drodzy, czasie już nie będzie można sobie go zdobyć. Także jeżeli komuś z was zależy na tym itemku, to polecam sobie go jak najszybciej odebrać. Oczywiście link do tego itemka dam wam w opisie tego, moi drodzy, filmu, żebyście sobie go mogli odebrać. No i dajcie znać, czy ten itemek wam się podoba. No a my teraz sprawdźmy sobie jeszcze, czy ten itemek posiada jakiś specjalny efekt. Jestem już, moi drodzy, teraz w grze i jak widzicie, ten itemek nie ma żadnego, moi drodzy, specjalnego efektu, żadnego takiego, moi drodzy, efektu nie posiada, ale i tak, moi drodzy, wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie i naprawdę bardzo pyszne tutaj jest to ciasteczko i aż by się je tutaj, moi drodzy, teraz zjadło. Aż bym teraz sobie tutaj to zjadł. Jak dla mnie, moi drodzy, naprawdę bardzo fajny itemek. Dajcie znać, moi drodzy, czy wam się podoba. Mi się on naprawdę bardzo podoba. Być może kiedyś do jakiegoś, moi drodzy, stroju, jakiegoś outficiku sobie go wykorzystam, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. No a w tym odcinku, moi drodzy, to już będzie wszystko. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten filmik wam się spodobał i że wam pomógł. Jeśli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Robloxa na moim kanale.
Freaking out to the beat, yeah, we freak out, sing like. So baby, come and take my hand tonight. I know that everything will be alright when we dance and we fall and we don't care at all. Now we just sing the la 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 la.